No. Witam Państwa, jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Mieścimy się trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Proszę Państwa, zapraszamy wszystkich na nasze strony internetowe salon dwa kółka kropka p l oraz quady polska kropka p l. To nasze strony, gdzie są nasze sklepy internetowe. Mogą Państwo tam znaleźć nasz cały asortyment. Przypominamy, że wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj oraz prowadzimy sprzedaż ratalną przez telefon. Proszę Państwa, dzisiaj długo oczekiwane krosy X B dwadzieścia siedem. No nie było ich chyba za dwa miesiące. Przypominam Państwu, że modele X B dwadzieścia siedem z fabryki XMOTOS to jest ta sama fabryka, która robi już kultowy X B trzydzieści siedem, X B trzydzieści dziewięć czy X B trzydzieści osiem, czyli modele crossów sto dwadzieścia pięć, sto czterdzieści i dwieście pięćdziesiąt. X B dwadzieścia siedem występuje w trzech wersjach. W wersji pojemności dziewięćdziesiąt, tam mamy koła dwanaście na dziesięć oraz w pojemności sto dziesięć i sto dwadzieścia pięć, gdzie mamy koła czternaście na dwanaście. Teraz prezentujemy Państwu wersję w pojemności sto dziesięć z kołami czternaście na dwanaście, trzy wersje kolorystyczne, pomarańczowa, zielona i niebieska. Przyjrzyjmy się, co to za cross. Oczywiście XMOTOS X B dwadzieścia siedem, chłodzony powietrzem, czterosów, sto dziesięć centymetrów sześciennych, moc około dwunastu koni, rozruch i elektryczny, i nożny. Jeszcze chciałem powiedzieć, że tu występują również wersje z e-startem i bez. Tu mamy wszystkie wersje ze startem. Mamy guzik, który powoduje, e, zapalanie przy pomocy akumulatora, odpalanie, e, uruchamianie pojazdu przy pomocy akumulatora. E, rozruch elektryczny i nożny, skrzynia biegów półautomatyczna, czterobiegowa, koła czternaście dwanaście, przód i tył, hamulce hydrauliczne, napęd łańcuch czterysta dwadzieścia H, wymiary: długość tysiąc pięćset, wysokość siedziska siedemset dziesięć milimetrów od ziemi, maksymalna prędkość to pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, maksymalne obciążenie do siedemdziesięciu kilogramów i gwarancja dwadzieścia cztery miesiące na ten pojazd od X-Motosa. E, proszę Państwa, jeśli chodzi o kła-, o krosy na kołach czternaście dwanaście. Mamy jeszcze inne alternatywy w naszym salonie. Mamy oczywiście modele w tej chwili Apollo, czyli Gazela czternaście na dwanaście. Mogą Państwo znaleźć to na naszej stronie albo poszukać w naszych materiałach. Wcześniej była prezentowana Gazela oraz oczywiście X T R sześćset siedem M też na kole czternaście dwanaście. To by było tyle na temat X B dwadzieścia siedem. Będziemy kolejne modele składać. Przyjechały do nas również pojemności X B dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia pięć i dziewięćdziesiąt. Będziemy je Państwu prezentować, a tymczasem zapraszam Państwa na naszą stronę salon dwa kółka kropka p l oraz kłady polska kropka p l. Zapraszamy również oczywiście na nasz kanał na Facebooku, na nasze, na nasze konto, na nasz kanał na YouTubie oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, salon dwa kółka kropka p l, kłady polska kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.